O, dobra, zrobiłem śniadanie, jeszcze tylko so, albo nie, soki to sobie wszyscy sami naleją. Teraz trzeba obudzić rodzi, albo nie. Przed tym zamówię ten hotel dla mnie i dla żony z okazji rocznicy ślubu. Całkowicie o tym zapomniałem. Dobra, w góry czy morze? Może wybiorę góry, bo teraz jesteśmy nad morzem, to, to będą góry. Hmm, tylko na ile dni? Na tydzień, od poniedziałku do poniedziałku. A niech będzie tak. Dobra, zamówiony. Pięciogwiazdkowy, piękny hotel. Okej, to najpierw obudzę. <clears throat> Żonuś, wstawaj. <clears throat> A, o, zrobiłeś śniadanie. O, jak pięknie pachnie jajkami. O, tak. Dobra, to ja, to ty idź obudzić dzieci. O, no dobra, pójdę. Jeszcze tylko, o, Grawi ma śniadanie, no dobra. Dzieci! Mamo, co? No, jutro musimy jechać. Co? Jak to? No, jutro, w sensie dzisiaj nocujemy pierwszą noc, jutro drugą. No i jutro też mamy ostatni dzień zwiedzania tu, więc wieczorem wyjedziemy. O, szkoda. Przedłużmy to, proszę, proszę, proszę. No niestety, ale się nie. O, szkoda. Hej. O, hej. Yy, Lila. No, a tak w ogóle, to patrzcie, zawiesiłam sobie tu kota. No wow, wczoraj zawieszałaś go o te szczebelki. No tak, mamo, patrz, no. Tutaj sobie kota mojego zawiesiłam, żeby spał ze mną, tak samo jak moje krampety. Lila, ty masz więcej rzeczy na łóżku niż Oliwka. Nieprawda. Raz, dwa, trzy. No i trzymam. A tego pluszaka, którego trzymasz w ręku, z nim śpię, więc się nie liczy. Henio. No to cztery. No, a Oliwka też ma cztery. No, no to, yy, no, porówno jest. Och, dzieci, dobra, ubierajcie się. Gdzie dzisiaj idziemy? Dzisiaj idziemy do spa. Wczoraj wieczorem zamówiliśmy bilety, jak wyspaliście. Uuu, ale fajnie, to ja przebieram się mój strój kąpielowy. Nie, jeszcze nie będziemy. E, weźmiemy plecak, ale jeden tylko. Jaki? To weźmiemy. Dobra. No to może już od razu się spakujemy. Oliwka, możesz się w to przebrać, bo dzisiaj jest cieplutko. Tak. Kąpie... Oj, upsi. Moje kąpielówki, Oskar. Yy, ja, poczekaj, mamo, nie, to nie moja szuflada, to moja szuflada. Ja założę dzisiaj to i to, opsi, to tu. No i moje kąpielówki spakowałaś? Tak. E, jeszcze moje. No ja dzisiaj to, oj, piżama nie. I mój strój kąpielowy. Dobra, jeszcze strój Oliwki.
Mamo, tak narzekasz na nas, żebyśmy my się ubierali, a sama nie jesteś ubrana. O, dobra, co chcecie jeszcze? Jeszcze! O nie! Nie wzięłam mojej kaczuszki mądrzuszki. E, kaczuszki mądrzuszki? Tak, kaczuszki mądrzuszki. Nie wzięłam, to biorę geparda. Och, Oliwka, ten gepard to z tobą wszędzie jeździ. No wiem. To idziemy. Jesteśmy. Mężuś, a ty jeszcze nie ubrany? Yy, no nie. Dobra, dzieci, siadajcie do jedzenia. E. Tfu. O, Oliwka. Dobra, ja siadam tu. A ja tu. Okej, no to e, jeszcze nasze stroje trzeba spakować. Gdzie są? Uf. Uf, są. To i to. Telefony. I twój portfel. Ej, czemu mój? E, bo ja jestem kobietą, ja nie płacę. Ja już musiałem zapłacić za hotel na naszą rocznicę. E, to dopiero dzisiaj go zamówiłeś? No nie, już wcześniej. Trudno. O. Dobra, a jeszcze ja się muszę ubrać. W tym byłam wczoraj, dzisiaj założę to. E, a ja dzisiaj jest ciepło? No, cieplutko. No to to założę. Okej. No to tak, jeszcze weźmy może jakieś bidony na basen. Mama, ale po co? Przecież tam będzie co pić i jeść. No w sumie. Dobra. No, a grawi? Y, a tam nie można ze zwierzętami. O, o. Dobra, a więc tak, jaki kto chce sok? Yy, Lila? Mm, ja chcę może ten cytrynowy. Okej. Proszę. Dzięki. Yy, Oskar? Ja chcę a Coca-Colę. Okej. Proszę. Yy, Żonuś? Ja mogę, a zwykłą wodę. Dobra. Proszę. A ja Coca-Colę. Dobra. Oliwka, ty co chcesz? E, ja truskawkowy soczek. Okej. Proszę. I możemy jeść. Mmm, pyszne. Oj, no. Dobra, pyszne, pyszne. To co, idziemy do tego spa? No, już musimy się zbierać, bo to na rano są te bilety. Oliwka, jedz, co ty tak wolno? No, przecież nie jem wolno, normalnie jem. O.
Już. Idziemy. Nie, bo Oskar, nieś mnie. O, czemu ja zawsze muszę cię nieść? No, bo jesteś moim bratem. No dobra, nieważne, idziemy. A, no a Grawi? Ej, mamo, ale przecież jak ostatnio przechodziliśmy koło psiego parku, to tam był y, klub dla zwie- klub dla zwierząt, można tam zostawić pieski, kotki, króliki. A no tak, tylko Grawi nie lubi takich miejsc. Trudno, da radę. Chodź, Grawi. Jeszcze założymy ci czapecz- czapeczkę wygrane, wygranego. A i tak, poczeszemy cię. Lila teraz. Tak. To coś, co to jest? Jakiś krem na łapki może, tam to proszę. To... No nie wiem, co to, jakiś krem też. O, to, to jakieś, nie wiem, coś. To do zębów. Ubranie jakieś tam jest. O! Mm, e, no nie wiem. Może być. E, no, możemy iść. Ale po co tam czapeczkę? No, żeby się pochwalić. Och, no dobra. To idziemy. Okej, zanieśliśmy już Grawi. No możemy wchodzić. E, mamo, a gdzie my mamy się przebrać? No, tu są przecież przebieralnie, to jest pierwsza część spa. Mamo, a mogę jedną kul... Oj, mogę jedną kulkę? Nie mam żadnych drobniaków. No, mamo. Proszę, tatusiu, też chcę. No, chyba mam pię- piątaka. Juhu! Mhm, mhm. Proszę. Juhu! Jaka? O, fioletowa. Ble, ziemniak. To, to ja też mogę. No dobra, masz. Dobra. Yy, co to? O! Ja też chcę, tato, proszę. O, masz. Hihihi. Banany? Oskar, zamienimy się! O, no dobra. Ziemniaki tak jest ładniejszy. Jaki fajny! O, chodźcie, dzieci. Jedna szafka jest tylko wolna? A nie, oj. Czemu ten pan nie zamknął szafki? Ta, ta jest otwarta, zamknięta. O, otwarta. Dobra. E, to zamykam szatnię, nasze stroje. Proszę.
Masz, Oliwka, tego geparda. Tu. Tu. E, oj, to mój strój. Tu, tu. Tu. Tu, tu. No. I tyle. Oj. Portfele to najwyżej później e, i zamykam szafkę. E, ale jeszcze otwieram, dzieci, włóżcie tu te swoje rzeczy. Ja chcę z tym! Nie, Oliwka. No, to tak będę szła. A tam można w ogóle... O nie, nie mam soczewek. No trudno. Co tu jest? Yy, dobra. No jest ta kawiarnia. <gasps> O mój Boże! Mamo, mogę coś? Yy, no proszę! Proszę, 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 proszę! O, no dobrze, wybierz sobie coś. Juhu! Tu tyle tego jest! Tylko wybierać i brać! Tak, to ja chcę to i to. Jedno. Nie, dwa! Jedno. Mamo! I to! O, Lila, uspokój się, nie masz pięciu lat. Ja też nie. Nikt tu nie ma pięciu lat. Nie. Lila. O! No dobra. No to... No to chcę ten płyn do mycia. No i bardzo dobrze. A tą maskę? E, ta maska kosztuje tysiąc dwieście złotych. A ty ją masz. E, ale ja jestem starsza. Ja potrzebuję tego na zmarszczki. <laughs> Uuu. E, proszę pana, czemu pan nie ma stroju Lila? E, no bo przyszłem tu tylko e, kupić ręcznik, bo e, coś tam. Idę sobie, o, e, zjem sobie coś. Mogę usiąść z tobą? Pewnie. Dziwak. O, mamo, nie. No proszę, mogę to? Nie, mamo, masz mi to kupić. Dziecko, tylko ty tu coś wybierasz. Przyszliśmy tylko popatrzeć. Mamo, to kup mi kota. Masz dwa krampety, ale chcę kota. O, co może kolejnego krampeta? Tak, zwariowałaś? Nie, odkładaj to. Ale mamo, no co, ale mamo, nie, odkładaj. Mamo, nie. Eee, nie fair. O, a takiego ślimaczka. On nie jest do kupienia. Upsi. Mogę jakąś maseczkę? Lila, idziemy stąd, idziemy już do spa.
O. A tam jest basen? No oczywiście, że jest. Mm, nie fair. Lila, uspokój się. U, a mogę tu zdjęcie? Dziecko! Jeszcze jedną kulkę, jeszcze jedną kulkę. Nie no, ja zwariuję, zaraz naprawdę wrócimy do domu. Mamo! Ja chcę kulkę! <laughs> Dziecko, nie płacz z takich powodów, powiedziałam nie. Mamo, no proszę! <laughs> Dobra, juhu! Ha, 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 ha. Kolejna kulka. Krewetka ble, jeszcze jedną. Nie. Mamo! Nie! No proszę, bo cię znowu popłacę. Ja nie mam już drobnych. Tatuś? Masz. Dobra? Uuu. Kasa! E, dawaj to, to moje. No to daj mi jeszcze jedną kulkę. Dobra, masz. Co to? A, a, to jest chleb Henio, proszę daj mi go! A, mam chleba Henio w postaci yy, figurki! Dziecko, robisz nam tylko wstyd, idziemy. Nie no, proszę, jeszcze jedną! Ja chcę teraz! To co, może tą całą stówę ma męż już rozmienić, co? Tak! Masz ostatnie pięć złotych. Dobra. E, okej. Ha, ha! Dziecko, no błagam, cieszysz się jak jakaś trzylatka. Mamo! No co? Odkładamy i idziemy. Jeszcze kasa. Ha! No dobra, to idziemy. A! Jeź mnie! Oh. Do spa. Okej, jesteśmy. E, mamo, dlaczego tu siedzi jakiś żul? Oliwka, e, nie wydurniaj się, wchodzimy. Dzień dobry. Witamy w Bubble Bob Spa. W czym? Dziecko w Bubble Bob Spa. Aha. O, niedorzeczne dziecko, nie mam kasy, żeby iść do spa, dlatego jestem taki brzydki. Dziecko, Oliwka, bo ci zabiorę zaraz te kulki. Mamo! Zaraz dostaniesz kolejną karę. O, nieważne. My już mieliśmy kupiony bilet przez internet. E, tak, tak, patrzę, tu proszę nabić swój numer telefonu. Dobrze, proszę. Aha, wszystko się zgadza. Więc tak, teraz powiem Państwu atrakcję. Tam mamy basen, tam dalej jest masaż, są masaże. E, jeszcze dalej jest e, ten, stanowisko do robienia kosmetyków z owoców. O, nie, yy, ty już masz kosmetyki. No, miłego dnia życzymy w Bubble Bob Spa. Dobrze, wchodzimy.
Hu. O, jakie kanapy, no. Basen na bombę! Uhu. Ale fajnie. Mm, to ja... Ja idę na masażernię. Dzień dobry. Dzień dobry, proszę się położyć, a ja... No. O Boże, mama już od razu na masaże poszła. No, a ty nie idziesz? E, nie. Ale fajnie. No, słodko wyglądacie, macie takie same stroje. Tato! No co, mówię tylko prawdę. Hmm, no dobra, ja idę się przejść. Tylko nic nie rozbrój. Nie rozbroję. E, a, dziadzie, czemu pan mnie trzyma? E, no czemu nie? Boże, jaki pan jest okropny. O, idę się przebrać. O, e, co tu jest? Toaleta. Uuu, fajna. Hmm. O, a co to za przyciski? Upsi! Haha, pozmieniam kolory wody. Uuu, różowy. Fioletowy, zostawiam fioletowy. Disco. Deszcz? Bąble! Disco, bąble, deszcz! Dziec! Co się stało z wodą? E, nie wiem. Halo, co to jest? Ja nie wchodzę, jednak idę tu sobie usiąść. A, co się stało? Ha, zmieniłam kolor wody. Oliwka! Chcesz dostać jeszcze większą karę? Nie dostałam, ale zaraz naprawdę dostaniesz. O! O, co się tam dzieje? Kto się dotknął do panelu sterowania? Ale dobra, bąble mogą lecieć. Uch, o. Uwaga, uwaga, ogłoszenie. Prosimy o spokój w basenie. Po prostu zmieniła się, po prostu kolor wody się zmienił i tyle. Proszę być spokojny. Masz szczęście, że oni nie wiedzą, że to ty. Elele. Hmm, nudzi mi się. Podtrzymaj, tatuś. E, to też. A ja idę na maseczkę. Wezmę sobie... O, Tom. <laughs> Patrz, tato. Yy, pobawię się w tajnego szopa, agenta. Siu! Dziecko, nie skacz po półkach. Siu, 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 siu. Bum. Upsi, zimno, zimno. Idę do sauny. O, ale hot, ale hot. A, pewnie tam jest tak gorąco, dlatego że ja jestem gorąca. O, matka, masażernię robisz? A, a, kim ty jesteś? No jak to co, mamo? Przecież ja Oliwka. O, nie strasz mnie tak więcej, Oliwka. E, e. E, przepraszam, czy na to można wchodzić? E, no chyba, ja tutaj właśnie robię. Uuu, to ja sobie zrobię fioletowe to.
Ihihi. Lila takie wzięła. Będę miała takie same jak Lila. Nie, jednak tego nie chcę. Ej, proszę pana, niech pan mnie nie trzyma. Ja chcę o z tego chcę. I co chcę? Będę miała mój kąpielowy płynik, płynik, płynik. Tato, zobacz! Oliwka, wiesz, że za to trzeba dodatkowo płacić? E, ty wzięłaś spółki, czy byłaś na tym, na tych warsztatach? E, byłam na warsztatach. Oliwka, za warsztaty trzeba płacić dwa razy więcej niż za samo to. E, a ja nie wiedziałam, jestem jeszcze ma. Czy ty chcesz mnie do jasnej ciasnej do grobu wpędzić? Tata, nie przesadzaj, trzymaj se to, ja idę do wody. Plum! E, ale z maseczkami nie można do wody. Zamknij się, dziadzie, flu, flu. Wiu, wiu, wiu. O, Jezu, co się dzieje? Dziecko! Nie można wchodzić z maseczkami do wody, już, bo cię wybombię z tego spa. Eee! Ale akcja, a ty się tak nie śmiej. Ha, zaraz ja panią stąd wybombię. Na hasta la vista, baby, juhu! A! Ha, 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 no nieźle. No i po tej stary, po tym starym babsztylu. Oliwka, coś ty zrobiła, powiedz mi, coś ty zrobiła? Nic. Normalnie, nic nie zrobiłam, po prostu wybombiłam hasta la vista stąd. Nie mogę z tym dzieckiem, ono mnie naprawdę do grobu wpędzi. <laughs> Ja taka nie byłam. Oj, uwierz mi, że byłaś jeszcze gorsza. Co? Niemożliwe. Kiedyś ci opowiem. E, ja lepiej pójdę do basenu. He. E. He, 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 he. O, ale zimno, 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 zimno. Hmm. Nudzi mi się w tym spa, ale dobra, idę do mamy. Proszę pana, proszę pana. E, dziecko, czego ty tu chcesz? Masażu. E, ale ty jesteś za mała. Proszę pana, zaraz pana stąd wybombię. Nie wybombisz mnie stąd, dziecko, co to znaczy? A chce pan? Zaraz wybombię stąd cały ten salon. E, nie. Oj, jeszcze pan się zobaczy. O, e, dziecko, czy dzie- ty jesteś jakaś nienormalna? O, babsztyl mnie obraży. Oj, jeszcze zobaczysz. Zaraz cię wybombię przez te okna wielkie. Dziecko, zaraz ja cię stąd wyniosę. Nie wyniesiesz mnie na słodko hasta la vistę. Bum! E, e, co się stało? To, co widziałeś. E, co się dzieje? Nic. A, to dobrze, niech pan nalej. O...
O, ty to się tak gapisz, dziadzie. A tą maskę to biorę do domu. Heh. Oliwka, co ty zrobiłaś? Nic. Nie, dziecko, tego jest za wiele. Zostaniecie wyrzuceni z tego spa. Yy, co proszę? To, co pan słyszał. Niestety, ale nie możemy dopuścić do takiego spa, żeby albo samo dziecko wychodzi, albo cała rodzina. Yy, dzieci, idziemy. Tato, nie, my chcemy się pobawić. No, to dziecko już do tego żula. Nie idę do tego śmierdziela. Yy, dziecko, Oliwka, masz ten smoczek i na razie zatkaj sobie nim buzię. Tato! Nie, masz zakaz y, wchodzenia do mojego spa na zawsze. Dożywotni zakaz. Zaraz ci wypiszę kartę. O! Hm, to będzie problem tego dziecka. Proszę bardzo, karta wypisana ze spa i tyle. A niech se pani wsadzi tę kartę głęboko w pani cztery litery. O! Oliwka! Nie, e, my idziemy naprawdę. E, my zaraz powiadomienie jeszcze żonę i nabra i będziemy już szli. No ja mam nadzieję. O. Oliwka, coś ty zrobiła? Jeszcze ta pani nam nie zwróci pieniędzy. Trudno. O, no świetnie. A tak było fajnie, dopiero tu przyszliśmy. No właśnie. Yy, o, a ten dziad jest dalej taki. No co tam? Musimy iść do domu. E, co to za karta? No, wyrzucenia ze spa. Co? Czemu? No, Oliwka prawie wszystkich wyrzuciła z tego spa. Co? Po prostu. No i co? Musimy iść? Tak. O. Chodźmy, dzieci, musimy iść. No świetnie. Oliwka, dzięki. A nie ma za co. Do widzenia. No ja mam nadzieję, chyba raczej do niezobaczenia. Mam nadzieję, że już państwo nigdy nie zobaczę. A my mamy nadzieję, że nie zobaczymy pani krzywej mordy. Co? Już wychodzić mi stąd. Dobrze jej powiedziałeś, tata. No. Oj, przepraszam bardzo. Jeszcze! Jeszcze poczekaj, ta! He, ta baba nawet się nie dowie, że to zrobiłam, bo szybko się przemknę. Ha, przez drzwi. E, jak ty to zrobiłaś? P- e, przecisnęłam się przez tą dziurkę. Idziemy. O, jeśli wam się podobało, to nie zostawiajcie łapek w górę, ani subskrypcji. Dla tej głupiej rodzinki to się nic nie należy. O, do widzenia.